Właściwie ciężko odpowiedzieć na takie pytanie, ale zadam.
Okej, dobra, spróbujemy.
I wymyśliłam dla was takie. Co byście woleli? 30 lat kariery, która jest cały czas, jesteście obecni, ale przetykanej kryzysami, czy 5 lat takiej kariery, że stadiony, kurde, mega sprzedaż, ludzie szaleją, masakra, ale tylko 5 lat.
Mhm.
Ja wolę chyba to 30 lat.
Serio?
Hmm?
Mi się podoba bardzo właśnie twoja kariera. To jest super właśnie, że duże rzeczy się bardzo wydarzyły. Później trochę pewnie podejrzewam, że możesz mieć też spokoju, chociaż pewnie nie zawsze, że trochę jakiegoś takich odpuszczenia.
Mam sam spokój, jestem po prostu spokojem.
No właśnie, no właśnie. No właśnie, no to właśnie wydaje mi się, że to jest chyba o to chodzi, no.
<laughs>
Bo lubimy też to robić ogólnie.
Lubimy to, co robimy.
To jest tak, że lubimy to robić, tylko teraz mamy takie 5 lat trochę za sobą, że robimy bez przerwy to.
Mhm.
Kurczę, wydaje mi się, że też no, nie bylibyśmy tymi samymi osobami bez tej muzyki ogólnie. Zawsze jest przyjemne jest to wychodzenie na scenę ogólnie, jak ludzie przychodzą też na koncerty. Więc nie wyobrażam sobie zagrać tych 30 stadionów na przykład w 5 lat i potem już nigdy do tego nie wrócić.